Witajcie moi drodzy. Jak widzicie, słońce świeci, prześwietla mnie, więc na mnie będzie mnóstwo różnych wzorów. Prawdopodobnie obraz będzie się zmieniał, będzie trochę jaśniejszy, trochę ciemniejszy, także od razu Was uprzedzam. Dzisiaj film polecajkowy, będę polecała kanały, na które warto wejść, które warto wesprzeć. Jest to odpowiedź na film Grażynki z kanału Dom pod Bocianem. I e, słuchajcie, nie jestem w stanie polecić wszystkich kanałów, bo naprawdę jest ich mnóstwo. Mam mnóstwo y, ulubionych. Y, także jeżeli nie wymienię kogoś z Was, kto mnie oglądacie, nie gniewajcie się, bo są osoby, które y, często polecam i wciąż będę je polecała przy y, konkretnych tematach, jeśli właśnie będzie to w temacie danego kanału. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na tych kanałach, o których mniej wspominałam, czy w ogóle nie było o nich u mnie na kanale mówione i warto byłoby ich wesprzeć, wesprzeć te kanały bądź tych twórców oraz takie kanały, na które właśnie warto wejść, pomimo że już przez ileś lat działają i, działają i mają zdecydowanie więcej subskrypcji niż ja, o tysiące więcej, to jednak są to kanały, z których możecie czerpać wiedzę i się nimi inspirować. Także zaczynajmy, żeby nie przedłużać. Więc e, najpierw podam nazwy kanałów, które właśnie zaczęły, e, które mają niewiele subskrypcji, a niosą swoimi filmami ciekawe informacje, bądź no też rozwijają się, więc poznają, poznają wiele innych metod, potrzebują też wsparcia i takie tutaj, takie tutaj teraz podam. W większości są to kanały związane z książkami, z literaturą, ale są też, które dotyczą czegoś innego. I na przykład jeśli chodzi o książkowe kanały, to jest bookyinstyle, ksiazkowisko, bookstories, Pola Książkowe i noellageek, tak się chyba czyta. Tu szczególnie ten ostatni kanał, jest to młodziutki kanał. Widać, że dziewczyna się jeszcze bardzo stresuje, ale ma ten potencjał, kocha książki, dużo o nich opowiada, więc uważam, że warto ją wesprzeć, dać jej taką otuchę, żeby uwierzyła, że, że warto, że to, co robi, jest, jest wartościowe. Natomiast Literaturowo też to jest kanał akurat mojej znajomej, mojej koleżanki Eliza Mikulska, autorka. Dziewczyna pisze własne teksty, publikuje je w różnych antologiach. Brała ostatnio udział ze mną również w tym projekcie reportażowym. Jest publikowana w internecie na Kozim Rynku. Także jej teksty możecie, możecie gdzieś tam przeczytać, odnaleźć. I ma właśnie swój własny kanał, na którym przedstawia krótkie historie, krótkie opowieści. Są to często historie, które niosą jakieś wartości, które mają wzbogacić też nasze życie, bądź coś daje nam, takie treści, które dają nam do myślenia. Natomiast te pozostałe książki, kana-, kanały książkowe mówią o książkach, o treściach, polecają, co warto czytać, czego lepiej nie dotykać, co na prezent można komuś sprezentować. No po prostu takie typowo książkowe kanały. Jest jeszcze jeden kanał Bajkowizja i tam możecie wysłuchać opowieści. Jest to kanał taki częściowo powiązany z niektórymi moimi filmami, w sensie, że nie to, że my razem coś e, nagrywaliśmy, tylko chodzi o format. Są to opowiadania, historia jakaś, taka opowieść, e, czy to bajka dla dzieci, czy historia dla, dla dorosłego. E, Natomiast dalej e, to są kanały, które już przez wiele lat są na YouTube, ale mają bardzo wartościowe treści, a także wyróżniają się czymś na tle innych kanałów. I tak tutaj zacznę najpierw od kanału Czytam i Piszę. To jest kanał pani Ani, o którym ja dosyć często ostatnio wspominałam, nawet chyba w jednym z filmów przy omawianiu książek, jakie do mnie przyszły, napisałam, żeby zajrzeć do konkretnego filmu. W związku z tym, że tam właśnie pani Ania też wspominała o książce, o jednej książce z cyklu, który ja też tam u siebie miałam. Tak, ja miałam inną książkę, pani miała, Ani, a pani Ania mówiła o innej książce z danego cyklu. I pani Ania mówi o książkach często takich, których nie poruszają inni booktuberzy. Mówi o książkach, które są już zapomniane bądź gdzieś tam wyszperane i niedoceniane przez innych, a wartościowe. Poza tym pani Ania jest taką osobą wyłamującą się z takich stereotypów. Uwielbia makijaż i eksperymentuje z nim, kocha torebki, robi sobie fantastyczne fryzury, nakrycia głowy również tak prezentuje, ale jest to głównie, głównie kanał książkowy. Natomiast kolejnym takim kanałem jest Zabukowana, która też tutaj mówi o książkach niekoniecznie tych takich topowych. Oczywiście zarówno na jednym, jak i na drugim kanale można takie książki spotkać, ale nie jest to nagminne. Także jak wejdziecie na te kanały, to nie wyskoczą Wam książki tak jakby zaraz z lodówki miały wyskoczyć, tak? Bo, bo niestety jak jest jakiś mm, popyt na jakąś książkę, czy jest jakaś popularna, to po prostu na każdym jednym kanale jest o tej książce i w pewnym momencie może być to męczące. Natomiast na tych y, kanałach y, nie będziecie mieć y, czegoś takiego. Y, natomiast u Zabukowanej jest jeszcze coś takiego jak atmosfera. Tam się możecie zrelaksować. Ona ma taki łagodny, błogi głos, w taki sposób właśnie mówi, że możecie się wyciszyć. Tak, no i co? Jeszcze do tego klubu zaliczę Londyneczkę, bardzo sympatyczna dziewczyna mieszkająca w Anglii, poruszająca też takie książkowe tematy w bardzo ciekawy sposób. Też oprócz tego, że czyta współcześnie napisane książki, to też właśnie sięga po inne, które były na przykład wcześniej napisane, o których też może nie słyszeliśmy. I sięga po takie książki, które dotykają też takich trudnych tematów. Innym kanałem będzie Okoń w sieci. Jest to jeden z bardzo popularnych kanałów, ale uważam, że Marcina należy tutaj wyróżnić, bo chłopak wiele pracy wkłada w tworzenie tych swoich filmów. W pewnym momencie był też taki troszeczkę podłamany, że, że tak, tak, taki jest słaby odzew w stosunku do tego, co robi, a naprawdę poświęcał wiele czasu, bo to nie są zwykłe takie filmy, jak w większości my tworzymy, że tam siedzimy, mówimy o czymś, czy gdzieś stoimy, tylko chłopak tworzy takie typowe filmy, różne, różne kadrowanie, różny punkt widzenia, perspektywa, głębia ostrości. I oprócz tego, że właśnie mówi o książkach, to ostatnio był cykl rozmów z różnymi autorami.
Naprawdę filmy są na wysokim, wysokim poziomie, tak, tak po prostu uważam, że warto do niego zajrzeć. Innym kanałem jest turdusconcept. Mam nadzieję, że, się do, że dobrze czytam nazwę waszego kanału. Tutaj autorzy mówią o takich artystycznych sprawach. Jest to taki artystyczny kanał. Możecie się dowiedzieć, jakich produktów używać do tworzenia swoich artystycznych prac, czy właśnie jakichś takich innych tematycznie z, artyst-, z artystyką związanych. No i kanał greencanoe, o którym kiedyś też Wam wspominałam, co prawda jakiś czas temu przed świętami byłam na tym kanale, no bo naprawdę nie sposób jest regularnie wszystkiego śledzić. Ale mam tutaj dla pokazania i przybliżenia Wam książkę, którą napisała właśnie prowadząca Joanna Marciniak-Wróblewska. I kanał ten jest takim kanałem trochę wnętrzniarskim, trochę mówiącym o sposobie życia, o tym, jak na przykład przyozdobić sobie mieszkanie czy stół pod kątem świąt czy jakichś innych uroczystości, jak czuć się dobrze w tym domu, jak właśnie sprawić, że wygląda to fantastycznie, ale wcale nie, nie iść w tym kierunku takim finansowym. Od, odnośnie żywienia też są różne tematy. Tu, ja tej książki jeszcze nie czytałam, ja ją tak kupiłam właśnie po, przed świętami, a że to był taki gorący okres, więc tak odłożyłam ją na półkę, pobieżnie tylko przejrzałam, także tutaj też mamy i przepisy w tej książce. Ja Wam pokażę, czego się możecie mniej więcej też spodziewać na tym kanale, także no to akurat są z pleneru zdjęcia, ale te, co ja oglądałam filmy, no to były we wnętrzu. Też pani Joanna rozmawiała z innymi osobami, które prowadzą na przykład sklepy wnętrzniarskie, ale nie takie IKEA czy, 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 czy inne takie znane marki, tylko takie swoje własne, malutkie biznesy i można poznać ten świat. Także tam też wchodząc na ten kanał możecie się wyciszyć, możecie się zrelaksować, otoczyć się pięknem. No jest kanał bardzo, bardzo taki przyjazny.
Kolejna, kolejna twórczyni to jest Ulapedantula. Myślę, że tutaj dla Was jest wiele bardzo znana. Ja też ostat... ja uwielbiałam na przykład jej filmy, filmy takie przedświąteczne. W tym roku trochę mniej oglądałam, ale w zeszłym roku czy dwa lata temu to ja od września sobie włączyłam jej filmy i oglądałam, bo tak mnie to po prostu nastrajało i, i inspirowało. Tutaj nie będę się rozwodziła, bo myślę, że Ulapedantula jest w szerokim gronie znana. Jeśli nie, no to mogę coś więcej Wam opowiedzieć następnym razem. Dajcie znać w komentarzach. I innym dużym takim znanym kanałem, z którego możecie czerpać wiedzę, coś dla siebie, to jest Kamilarowinska. Nie wiem, czy ją znacie, czy nie. Jest to kobieta, która właśnie jest coachem. Ona pomaga wielu kobietom, szczególnie była nastawiona na kobiety, ale mężczyźni też korzystają z jej wskazówek i naprawdę jej wskazówki, rady, nauka bardzo, bardzo pomagają. I jeden z kanałów, który promuje słuchowiska, to są kratery. Jest ich kilka, o nich też będę kiedyś od czasu do czasu wspominała. Natomiast dzisiaj Wam polecam kratery, także okolice właśnie świąt Bożego Narodzenia były wypełnione tą tematyką, jeśli chodzi o słuchowiska. Możecie tam znaleźć też słuchowiska klasy, z klasyki, czy w ogóle te, które były w naszych Polski, w naszym polskim radiu, ale przed laty nadawane. Także bardzo taka, taka bogata słuchowiskowa biblioteka i tutaj warto, tutaj też warto wesprzeć ten kanał, subskrybując go, bo on, on pomimo, że już ma wiele, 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 wiele subskrypcji, to on się wciąż rozwija, a wiem, że były jakieś wcześniej problemy, oni zmieniali też nazwy, czy od nowa musieli założyć, bo były tam jakieś, jakieś takie roszady na YouTube. I na koniec polecę Wam kanał, od którego zaczęła się moja przygoda z BookTube'em, czyli z tymi kanałami książkowymi. Byłam zachwycona i, i mam taki sentyment do tego kanału, pomimo że twórczyni od kilku miesięcy nic na razie nie umieszcza, być może ma poważny problem, dlatego, znaczy problem, w sensie, że widocznie jest jakaś sytuacja, która ją której musi się poświęcić, tak, no bo życie różnie się układa, tego nie wiem. To jest, <clears throat> przepraszam, już za dużo, za, za długo mówię. Jest, no życie jest jakie jest, tak. Natomiast warto, warto zobaczyć, co wcześniej publikowała, bo, przepraszam, napiję się, bo naprawdę nie mogę. <clears throat> Warto jest tam zajrzeć do niej, bo Kinga, tak ma na imię, kanał się nazywa esaczyta. Kinga uwielbia książki z duszą. Ona oczywiście też czyta współczesne książki, ale głównie skupia się na tych takich starszych, szpera po różnych e, takich wyprzedażach, e, takich e, czy ulicznych, czy takich, wiecie, ze starymi książkami. E, bywała częstą bywalczynią hali targowej w Krakowie. Zresztą taki też sentyment z tego, z tego tytułu czuję. I za niewielką ilość pieniędzy potrafiła zgromadzić mnóstwo książek i uratować od zapomnienia, od zniszczenia. Także miała fantastyczne pomysły na nakręcenie i przedstawienie treści poprzez różne inscenizacje. Odnajdźcie sobie wesele, czy nie wiem, czy, czy chłopi też tam byli akurat, ale wiem, że coś było związane z czołgiem, bo też nie, nie każdy się zastanawia, skąd ona wzięła czołg, ale w jej filmie był czołg. Także jak, od, jak odnajdziecie kanał esaczyta, wejdźcie w historię tych jej filmów i właśnie ileś lat wstecz odnajdźcie naprawdę wiele wartościowych treści. Więc tak, więc wydaje mi się, że i tak dużo kanałów poleciłam w tym filmiku. Ja Wam jeszcze to wszystko będę gdzieś może tutaj koło siebie napisy podam, bądź w opisie pod filmem. I będziecie mogli bez problemu znaleźć. Ja chyba jeszcze nie wspomniałam o... Tak, tak, bo zajęłam się książkowymi kanałami, a nie wspomniałam o Joasi z kanału Joanna Pińkowska. Także od razu tutaj się poprawiam, bo w poprzednim filmie e, mów, wspominałam e, właśnie o Joasi, ale przekręciłam trochę jej nazwisko. Nie Pieńkowska, tylko Pińkowska. Także tutaj e, u Joasi możecie znaleźć e, różne takie poradnikowe sprawy. Joasia chodzi na łowy do sklepu z używaną odzieżą, potrafi wyhaczyć ciekawe stylówki, również zajmuje się sprzedażą takich ubrań.
Poleca kosmetyki, pokazuje, co ugotować i różne inne tam takie babskie sprawy. Także sprawdzę jeszcze. Tak, to wszystko. Także kochani, oczywiście polecam siebie. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, odwiedzajcie kanały, sprawdźcie, czy te treści są dla Was, czy Was interesują, jak Wam się podoba ta tematyka i napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze wrażenia, czy coś tam dla siebie znaleźliście, czy któryś kanał będzie tym, który będziecie chętnie oglądać. Także wszystkiego dobrego Wam życzę i do następnego razu. Pa!